Wiecie, co jest dzisiaj? Wiecie, co jest w tym roku? 10. rocznica mojego kanału. Mój pierwszy kanał założyłem 23 sierpnia 2013 roku i przez 10 lat na trzech już kanałach tworzyłem rozmaite filmy. Filmy fabularne, recenzje, topki, gry, shitposty, wykształciłem własny fandom, własny lore, własne memy, wpłynąłem trochę na internet. Ale jak to się wszystko zaczęło? To ja. Odkąd byłem mały, byłem niesamowicie kreatywnym dzieckiem. A przynajmniej tak to zapamiętałem. W zasadzie moje pierwsze wspomnienia to wspomnienia zabaw, jakie urządzałem z użyciem zabawek Lego Bionicle. Miałem tylko 5, 4, 6 lat, a świat był moim wielkim placem zabaw. W swojej wyobraźni odgrywałem masę scenek za pomocą klocków Lego. Głównie Bionicle, którymi bawiłem się całe godziny. Powierzchnia brązowej wersalki była dla mnie wielką kamienną pustynią, białe parapety okien dziwnymi białymi cytadelami i komnatami jak z Gwiezdnych Wojen, moje własne meble wielkimi budynkami i wieżowcami. Wystarczyło, że wchodziłem pod swój koc z lwami i natychmiast przechodziłem pod ziemię do jaskiń albo tuneli. Nie minęło dużo, a zacząłem przymierzać się do prób tworzenia czegoś z mojej wyobraźni. Tworzyłem rysunki, masę rysunków z historyjkami, przedstawiającymi najczęściej samochody albo Bionicle, albo postacie z bajek. Doskonale pamiętam, że kiedy miałem 5 czy 6 lat, mój ojciec dał mi dyktafon, na którym nagrywałem własne, jak to mówiłem, bajki, czyli opowiadania o świecie LEGO Exo-Force, gdzie Hikaru, którego nazywałem Hatashi, musi pokonać złe roboty. Będąc dzieciakiem z lat zerowych na niezbyt dużo znaczącej polskiej wsi, nie spędzałem zbyt wiele czasu przed telewizorem czy przed komputerem. Dużą część dzieciństwa spędzając na zewnątrz na spacerach z rodzicami. Mimo tego za dziecka chłonąłem popkulturę, gdy tylko mogłem. Moją inspiracją były kreskówki, filmy, seriale, książki, w tym książki naukowe. Do tej pory pamiętam, że patrzyłem na ilustracje z atlasu zwierząt czy świata wiedzy i albo wyobrażałem sobie w nich różne przygody, albo wymyślałem im fabułę i inny lore. Jednym z moich wymyślonych światów w tamtym okresie był świat komiksu napisanego w zeszycie w kratkę, gdzie kwiaty walczą ze złymi chwastami, który fabularnie był kopią dawno temu w trawie, zreplikowaną scena do sceny przez małego mnie. Ale hej, miałem wtedy z 5 lat. Kiedy miałem 6 lat, dzięki mojemu ojcu poznałem gry komputerowe jako medium. Moją pierwszą grą było Tygrysek i Uczta Kubusia. Drugą Far Cry 1, trzecią Sacred. I te dwie gry na zawsze mnie zmieniły. Z miejsca je pokochałem i obie stały się kamieniami węgielnymi, na których budowałem moją wyobraźnię. Moje zabawy i rysunki przeszły od Lego po przygody, gdzie żołnierze musieli walczyć z mutantami i złymi żołnierzami lub o świecie fantasy dziejącym się w moim ogrodzie. Żuczkach i robaczkach stylizowanych na bestiariusz Sacred, gdzie w moim ogrodzie gryzonie walczą ze złymi insektami. Odgrywałem bitwy jak z Sacred figurkami z plasteliny i gumowymi robalami z kiosków, gdzie podczas bitwy mówiłem statystyki wrogów.
Nie wiedziałem, że to, co wtedy robię, w gruncie rzeczy było jednoosobowym roleplayem w świecie fantasy. Już jako dziecko ponadto posiadałem swój charakterystyczny humor. Przykładowo, ilekroć śmieszyło mnie słowo, pisałem je albo krzyczałem. W końcu w roku 2007 mój ojciec zakupił sobie aparat z funkcją nagrywania filmów. I wtedy moje życie zmieniło się dramatycznie. Momentalnie ubłagałem go, żeby dał mi aparat i z czasem z bycia jego aparatem stał się moim aparatem. Przez bite kilka lat nagrywałem nim wszystko. Na początku odgrywane resorakami seriale bazowane na grze Need for Speed Most Wanted, gdzie głównym bohaterem był jeżdżący muscle carem koleś o imieniu Shu, a jego wrogami byli jeżdżący w wielkich autach gangsterzy o pseudonimach Chińczyk i Berbeć, które wymyślił mój ojciec.
Ale my... Aha! Gdzie pojechali? Już w stronę Ocean Hills Drive. Ale chyba skręcili w Downtown Palmont.
Rok odkąd odkryłem YouTube, czyli jakoś 2008 rok, od razu zapragnąłem założyć na nim konto. Ojciec się nie zgodził i dobrze zrobił, bo w tamtych czasach moje filmy z aparatu, gdzie majtam zabawkami, spotkałyby się z hejtem, który odstraszyłby mnie od kariery na dobre. W roku 2009 po raz pierwszy moja wyobraźnia przestała być dziecinna. Lata 2009-2011 były okresem, kiedy przeszedłem przez swoją pierwszą fazę takiego, powiedzmy, buntownika. Oglądałem kartony For Fun TV, słuchałem na YouTube wulgarnych utworów twórców takich jak Crimpolo czy Nagły Atak Spawacza, bawiłem się w Menela i stałem się ogromnym fanem gier z serii Half-Life. Wszystkie moje miriady tworów tworzonych w tamtym okresie łatwo rozpoznać można po tym, że posiadają charakterystyczne potwory i lokacje inspirowane mieszanką Far Cry'a i Half-Life'a, typu opuszczone laboratoria, masa mutantów, zombie, headcrabopodobne stworzenia itd. Oraz po charakterystycznych dialogach próbujących naśladować styl Walaszka. W tym okresie dałem też upust swojej chęci robienia śmiesznych proto-shitpostów, gdzie robiłem głupie rzeczy i odgłosy do aparatu, a potem rechotałem z nich sam do siebie i pokazywałem każdemu, kto chciał. Pamiętam moją radość, jak ktoś ze śmiechu spadł z pufy przez jeden z takich filmów. Moje fantazje stały się mocno militarystyczne, pełne science fiction, mutantów, kosmitów, opuszczonych baz, bunkrów, a to wszystko było okraszone soczystą dawką zachłyśnięcia się Walaszkiem. Można to też było zobaczyć w moich pierwszych przeróbkach, jakie wtedy zacząłem robić. Jako że nie ogarniałem żadnej nagrywarki, miałem wtedy 9-11 lat, ustawiałem aparat na statywie przed monitorem i nagrywałem coś z monitora z moim prowizorycznym dubbingiem. Bajki, filmy, losowe rzeczy z YouTube'a, wszystko dostawało mój walaszkowaty dubbing, którego fabułą prawie zawsze była walka z mutantami, bronienie mutantów, walka z kosmitami lub zombie. Wtedy też zaczęło kiełkować moje pierwsze większe marzenie – stworzyć własną strzelankę.
Marzyłem o tym, żeby stworzyć Far Cry 2, a potem 3, kiedy dwójka wyszła. W mojej kontynuacji Far Cry'a oczywiście planowałem, żeby mutanty wracały i trzeba było znowu z nimi walczyć. Ale nigdy nie umiałem ogarnąć edytora Sandbox Far Cry 1, żeby zrobić moda. Byłem tylko dzieckiem i pozostały mi tylko fantazje oraz nagrywanie gameplayów z Far Cry'a i Half-Life'a z YouTube'a lub z kodami z mojego komputera, z własnym komentarzem, gdzie udawałem, że jestem let's playerem grającym w Far Cry 3. Kiedy miałem 11 lat, udało mi się jednak Sandboxa niejako ogarnąć i robiłem przez kolejne kilka lat głupie, brzydkie plansze. Żałuję, że ich nie zapisałem. Były co prawda brzydkie i niegrywalne, ale radość, z jaką pokazywałem je jako 11-latek rodzicom, mówiąc: patrzcie, zrobiłem Far Cry 3, zrobiłem, że mutant się rusza, potrafi wywołać uśmiech politowania.
Ten koleś mówi, że ma przejść pod tym wiatrakiem. Żadna sprawa i mówi, że Stormtrooperzy już tu są, z czego się nie cieszę.
Odkrycie w wieku 12 lat systemowego Windows Movie Makera było dla mnie kolejnym przełomem i momentalnie zmieniło wszystko o 360 stopni. Kiedy miałem 12 lat, robiłem nawet próby tworzenia rzeczy takich jak animacje poklatkowe w Paincie, czy to rysunkowe, czy to z użyciem sprite'ów, albo brick filmy. Ale żadna większa nie wyszła, poza jedną, krótkim filmem pod tytułem Cryptozoo o kryptydach, które walczyły z kłusownikiem. Zacząłem wtedy robić pierwsze przeróbki z dubbingiem, gdzie pobierałem film z internetu i podkładałem w montażu w Windows Movie Makerze. Tworzyłem wtedy nawet przeróbki typu Biedronka z Iwoną.
Czadowa gra na NES-a, nowe przygody królika psotnika. Może zrobić ci ser topiony i ci go obrzydzić.
Nawet próbowałem tworzyć muzykę z użyciem Mario Paint Composera. Oczywiście nie wychodziła mi. W końcu w roku 2013, tuż po końcu mojej fazy buntownika, a na początku powiedzmy fazy miłego retro gracza, zrobiłem to. Założyłem swoją pierwszą YouTube. Już pierwszego dnia wrzuciłem na nią filmy z gier nagrywane aparatem. Nie spodobały się one ludziom i już następnego dnia, kiedy jeden miał jednego dislike'a, pamiętam, że napisałem coś takiego. Ej, kto da łapkę w dół, przyznać się. Trzeba przyznać, że na początku moja kariera na YouTube była żałosna. Przesyłałem film z Windows Movie Makera, bo niczego innego do montażu nie miałem, w tym poradniki do Sandboxa, filmy z aparatu, czy audiologii, gdzie gadałem o rzeczach, których nie lubię, takich jak zanadnie porywanie się na ludzi z prawem autorskim.
A dzisiejszy odcinek Audiologa ze specjalną dedykacją dla naszego kochanego Chubka z kanału Łazera. Pozdrawiam.
Wtedy też zacząłem przygodę z modami do Dooma. Do roku 2014 mój content był dość słaby i nieciekawy, niegodny zawieszenia oka. Pamiętam, że tylko trzej subskrybenci mnie oglądali. W 2014 zacząłem zdobywać jednak pierwszych nieironicznych widzów. Dwóch, trzech, ale byli, a każdy mnie cieszył.
Zacząłem też ewoluować w drugą fazę buntownika, o wiele bardziej edgy. Wszędzie wstawiałem gore, swoje poglądy polityczne, jakieś kutasy, przeglądałem encyklopedię Dramatikę tylko dlatego, bo wydawało mi się to cool. Próbowałem też robić żałosne edgy mody do Dooma, będące kopiami włoskiego moda Grezzo Due. Nawet zacząłem bełkotać na paru usuniętych filmach, że jestem chory psychicznie, żeby przestraszyć dzieci. Byłem żenującym edgy boyem, a mój content wtedy był godny pożałowania, ale widzowie zaczęli przychodzić. Jeden na kilka miesięcy, ale wciąż. Wydałem wtedy też odcinkową animację online Zajoby. Ale to dopiero w 2015 roku zaczął się mój pierwszy zlot na górę sławy. Na wiki zdobywałem widzów, którzy lubili moje niestandardowe poczucie humoru. Pierwszą serią hitem stało się najgorsze creepypasty w historii. Z czasem mój kanał zdobywał już nie 10-200 wyświetleń na film, a 200-300. Stworzyłem pod koniec 2015 pierwsze community dla widzów na Google+, a moja sława rozrastała się. Moje marzenie z dzieciństwa, by robić filmy i zostać youtuberem, się poniekąd spełniło. Widać było w tych filmach z tego okresu lekki zachłyst ludźmi takimi jak Nostalgia Critic czy JonTron, z masą skitów i momentów, gdzie robię głupie rzeczy przed kamerą. Bo wtedy dopiero przestałem nagrywać aparatem, a zakupiłem sobie pierwszą kamerkę. W środku 2016 roku zacząłem mieć już całkiem poważne dla mnie wtedy wyświetlenia. 400 do 900 na film, jak nie więcej. Wypuściłem swój pierwszy fabularny serial, czyli Kraków The Series, później złączony w film pełnometrażowy. Próbowałem w tym okresie robić też wiele gier, głównie RPG Makerem, ale żadna nie wychodziła. W tym okresie też powoli zacząłem przerzucanie się z tradycyjnych rysunków na digital art. Oczywiście od 2016 miałem też próby robienia kolejnych modów do Dooma, ale każdy mi się znudził. W 2017 pierwszy kanał został mi usunięty przez zgłaszanie. I szczerze, to było proste. I wtedy masa youtuberów nagłośniła to, co mi się stało. Zaczął się mój pierwszy boom, a ja przeszedłem w większości w recenzję filmów, reklam i kreskówek, bo to coś, co zawsze chciałem robić. Od dzieciaka narzekałem na to, co leciało w telewizji. Ponadto dawałem upust swojej jak zawsze aktywnej wyobraźni, tworząc historyjki, m.in. o Wyspach Tyskiego, robiąc rysunki, także mody do Dooma, takie jak Kobi Doom, Lechicki Doom i pierwsza wersja Mystery of Tyskie Islands. Doom dawał mi ogromne możliwości tworzenia mojej wymarzonej strzelanki, którą chciałem stworzyć za dzieciaka i tworzyłem do niego mody wielokrotnie, no ale każdy mod po jakimś czasie mi się nudził i go anulowałem. Mijały lata, a ja zdobywałem swoją popularność z roku na rok, cały czas tworząc rozmaite kreacje w wolnym czasie. Filmy, rysunki, krótkie historie, opisy wymyślonych ras i istot, próby robienia gier. Głowę zawsze miałem pełną pomysłów i fantazji, a i zaznaczę, że w szkole ilekroć miałem zadane jakiekolwiek zadania polegające na kreatywności, no nie chwaląc się, prymowałem.
Wypuściłem też nową wersję Moti, a potem próbowałem zrobić sequel. Wciąż cały czas tworzyłem, choć mniej. W roku 2022 spadł mi drugi kanał przez masowe reporty, ale uznałem, co z tego, i dalej jechałem z tworzeniem filmów. Bo wiem, jaka gwiazda nade mną świeci. I wiem, jaki jest mój cel. Moim celem jest tworzyć. Tworzyć rzeczy dla ludzi, przez które się cieszą, przez które są szczęśliwi, poprawiać im humor, sprawiać, że ich życie coś znaczy. I będę tworzył dalej. Będę produkował filmy, będę tworzył rysunki, gry, mody, bo świat jest moją muzą. I mimo tego, co się stało, tego jak moja reputacja została nadszarpnięta, cieszę się, że dalej tu jestem. I że dalej tu będę. I że mam ludzi, którzy uznają mnie za kogoś godnego uwagi. Tak teraz patrząc na to wszystko i to, jak 10 lat temu zakładałem kanał, twierdząc, że chcę zostać wielkim youtuberem, to jedyne, co mogę do wszystkich powiedzieć, to dziękuję, że spełniliście marzenie tego grubego 13-letniego dzieciaka. A ja już ten przydługawy film po prostu skończę, ponieważ mam do roboty też masę innych rzeczy, które wam zaprezentuję. Do zobaczenia za następne 10 lat.